To może być najlepszy dowód na to, co robił Jezus między trzynastym a trzydziestym rokiem życia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się działo w tych tajemniczych latach, które Ewangelie opuściły bez słowa? Daj mi kilka minut, a pokażę Ci, jak możemy zrozumieć te zaginione lata Jezusa z Nazaretu. Biblia mówi niewiele o tym, co działo się w życiu Jezusa Chrystusa od trzynastego do trzydziestego roku życia. To okres w jego życiu często określany jako ukryte lata lub zaginione lata, ponieważ Nowy Testament nie zawiera żadnych szczegółowych relacji z jego działalności w tym czasie. Ewangelie synoptyczne Mateusza, Marka, Łukasza i Jana, które są głównymi źródłami informacji o życiu Jezusa, skupiają się na jego narodzinach, wczesnym dzieciństwie i rozpoczęciu działalności publicznej, która miała miejsce około trzydziestego roku życia. To właśnie brak informacji w tych latach rodzi wiele pytań i spekulacji, dlaczego autorzy Ewangelii opuścili tę część życia Mesjasza. Główne źródła informacji o życiu Jezusa pochodzą z Ewangelii, dokumentów, które skupiają się przede wszystkim na kluczowych momentach Jego życia. Jednakże w kontekście Jego młodości mamy tylko jedno znaczące wydarzenie opisane w tych tekstach. Jest to moment, kiedy Jezus, mając zaledwie dwanaście lat, uczestniczy w świątyni w Jerozolimie. Jak opisuje to Łukasz w rozdziale drugim, wersach od czterdziestego pierwszego do pięćdziesiątego drugiego, podczas święta Paschy Jezus pozostaje w świątyni, prowadząc głębokie dyskusje z nauczycielami i przywódcami religijnymi. Jego rodzice, nie zdając sobie sprawy, że pozostał w Jerozolimie, wracają i znajdują go w świątyni. To wydarzenie ma znaczącą wagę, ponieważ w judaizmie dwunasty rok życia to czas przygotowania do pełnego uczestnictwa w życiu religijnym synagogi. Wokół zaginionych lat Jezusa narosło wiele teorii i spekulacji. Jedną z popularniejszych jest przypuszczenie, że mógł on podróżować do odległych miejsc takich jak Tybet, Kaszmir czy inne części Indii. Jednakże takie teorie nie mają solidnego oparcia w dowodach historycznych i są uważane za mało prawdopodobne. Przede wszystkim Jezus pochodził z Nazaretu, małej, ubogiej wioski rolniczej. Idea, że chłopiec z tak skromnego pochodzenia mógłby odbyć podróż na odległość ponad czterech tysięcy kilometrów do Indii, jest wysoce nieprawdopodobna, zwłaszcza bez boskiej interwencji. Po drugie, jako najstarszy syn Józefa i Marii, po śmierci ojca przed rozpoczęciem swojej działalności publicznej w wieku trzydziestu lat, Jezus prawdopodobnie zajmował się wsparciem matki i młodszego rodzeństwa w kulturze subsystencji.
Te obowiązki oraz fakt, iż był wówczas integralną częścią swojej rodziny i społeczności lokalnej, czynią te teorie jeszcze mniej prawdopodobnymi. Jezus, jako najstarszy syn w rodzinie, prawdopodobnie odgrywał kluczową rolę w domowym gospodarstwie, szczególnie po śmierci Józefa. W kulturze tamtych czasów obowiązki najstarszego syna były jasno określone. Obejmowały one zarówno wsparcie materialne dla rodziny, jak i obowiązki duchowe. W biednym rolniczym środowisku Nazaretu, gdzie większość mieszkańców prowadziła życie na granicy subsystencji, Jezus najprawdopodobniej pomagał matce, Marii, w utrzymaniu rodziny. Jako rzemieślnik lub rolnik mógł pracować, by zapewnić niezbędne środki do życia, co było typowym obowiązkiem dla starszych synów w ówczesnych żydowskich rodzinach. Dodatkowo Jezus miał również duchowe obowiązki, które wynikały z jego roli w rodzinie i społeczności. Odpowiedzialność za przekazywanie wiedzy religijnej i kulturowej młodszym członkom rodziny mogła być równie ważna, co troska o ich fizyczne potrzeby. W Ewangelii Jana znajdujemy moment, w którym Jezus już podczas ukrzyżowania zleca Janowi opiekę nad swoją matką, co podkreśla jego troskę o rodzinne obowiązki aż do końca. Jezus jako młody człowiek wychowany w tradycji żydowskiej prawdopodobnie spędzał znaczną część swojego czasu na nauce Tory, co było standardowym elementem edukacji każdego żydowskiego chłopca. Studiowanie pism religijnych zapewne odbywało się w lokalnej synagodze czy też w domu, gdzie mógł łączyć naukę z obowiązkami rodzinnymi. Jako dorosły i nauczyciel Jezus zyskał reputację osoby nauczającej z autorytetem. W przeciwieństwie do wielu rabinów swojego czasu, którzy nauczali w oparciu o interpretację swoich poprzedników, Jezus prezentował głębokie osobiste rozumienie pism. W Ewangelii Mateusza mówi się, że nauczał jako ten, który ma władzę, co oznacza, że jego metody i przekazywane treści były percepcjowane jako nowe i przełomowe. To świadczy o głębokiej znajomości pism i prawdopodobnie wynikało z intensywnego życiowego zaangażowania w studiowanie i rozumienie religijnych tekstów. Takie unikalne podejście do nauczania i interpretacji Tory mogło być wynikiem wieloletnich studiów, które przygotowywały go do przyszłej misji i publicznej działalności, która rozpoczęła się po osiągnięciu trzydziestego roku życia. Jego zdolność do łączenia codziennych obowiązków z głębokim zaangażowaniem w życie religijne mogła także wpływać na sposób, w jaki później prowadził swoją działalność nauczycielską. Zaginione lata Jezusa, choć owiane tajemnicą z powodu braku bezpośrednich informacji biblijnych, mają głębokie znaczenie dla zrozumienia Jego przesłania i działalności. Ten okres, w którym nie znamy szczegółów Jego życia, pozwala zastanowić się nad procesem Jego duchowego i intelektualnego przygotowania do późniejszej misji.
Możemy przypuszczać, że te lata były czasem intensywnej nauki, medytacji oraz wzrostu duchowego, co później znalazło odzwierciedlenie w jego nauczaniu i działaniu. Brak szczegółowych opisów tych lat w Ewangeliach jest często interpretowany jako dowód na autentyczność Biblii, a nie na jej fikcyjność. Gdyby autorzy Ewangelii mieli zamiar stworzyć opowieść mającą na celu jedynie przyciągnięcie uwagi czy wywołanie sensacji, mogliby z łatwością uzupełnić te lata o barwne opowieści. Jednak fakt, że opowiedzieli tylko to, co było im dane przez inspirację Bożą, świadczy o powadze i wierności ich relacji. Ta luka w narracji jest więc traktowana jako element podkreślający prawdziwość biblijnego przekazu, pokazujący, że Ewangelie skupiają się na najistotniejszych aspektach misji zbawczej Jezusa, a nie na detalach jego biografii. Niezależnie od tego, gdzie i co robił Jezus w czasie tych zaginionych lat, możemy być pewni, że każda chwila jego życia była zgodna z boskim planem przygotowującym go do przyszłej roli jako Mesjasza. Każdy moment jego życia miał swoje znaczenie i przyczyniał się do zbawienia ludzkości. Pomódlmy się wspólnie. Panie Boże, któryś jest naszym Ojcem i przewodnikiem, zgromadzam się przed Tobą w pokorze serca, pragnąc czuć Twoją obecność w moim życiu. Otaczaj mnie swoją łaską i miłością, kiedy stawiam czoła wyzwaniom codzienności. Udziel mi mądrości, bym potrafił rozpoznać Twoją wolę w decyzjach, które podejmuję, i siły, bym mógł działać zgodnie z Twoimi przykazaniami. Naucz mnie cierpliwości i zrozumienia dla innych, rozpal w moim sercu ogień miłości i współczucia. W chwilach zwątpienia bądź moim światłem i przewodnikiem, a w momentach radości pozwól mi pamiętać, że wszystko dobre pochodzi od Ciebie. Daj mi pokój ducha, aby spokojnie i z ufnością patrzeć w przyszłość, wiedząc, że Ty zawsze jesteś przy mnie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli czujesz, że te informacje są wartościowe, proszę subskrybuj nasz kanał, polub ten film i udostępnij go, aby wspierać nasze dalsze działania. Twoje wsparcie pomaga nam przekazywać te ważne przesłania dalej. Na zakończenie, niech Bóg błogosławi Cię i prowadzi na każdym kroku Twojej drogi. Amen.